Powiem bardzo krótko. Zespół Oranżada zarazem z najnowszą płytą winylową wyda-, wydru-, wytłoczoną w Niemczech, dosłownie trochę więcej niż miesiąc temu, kompletnie nowa sprawa do kupienia również w tej chwili. Potem będziemy mówić, dziękować. Dzisiaj proszę bardzo, Oranżada w Międzylesiu w Fabryce Zdarzeń.
Drodzy Państwo, będzie to ilustracja do dziesięciu stacji, do dziesięciu stacji, czyli od Otwocka do Wawra. Może kiedyś w przyszłości zrobimy dalej tę płytę, ale na razie na to nie wygląda. Płyta jest zainspirowana wydarzeniem, które nigdy nie powstało, to znaczy Jola Bełka i ludzie wokół niej związani z, ze stacją Falenica próbowali zrobić jakiś czas temu spektakl. Oranżada, Oranżada miała robić do tego spektaklu muzykę. Nic z tego nie wyszło, został pomysł. Koledzy, w tym ja, przynieśli swoje pomysły na to, jak zrobić te dziesięć utworów. Powstała trzydziestominutowa improwizacja, później została nagrana w studiu analogowym Wojtka Czerna na sprzęcie z epoki, czyli bez użycia komputerów, na magnetofonach wielośladowych, takich jakie używano w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. I to brzmienie takie jest na, to, na tej płycie.
W tym roku w lipcu byliśmy zaproszeni na jeden bardzo fajny festiwal do, do Niemiec i to jest bardzo ciekawe, że była taka promocja właściwie całej tej linii naszej otwockiej. Ludzie byli bardzo zainteresowani tym, tym czymś w ogóle jako, jako całością, to znaczy i budynkami, i historią, i tym, że żyli tutaj kiedyś przed wojną Żydzi. Później bardzo łatwo było rozmawiać o tym z Niemcami i to chyba tyle. Jest